Dzisiaj w końcu rozpoczynamy naszą wspólną serię z Wiką, gdzie robimy metamorfozy influencerów, ale też mamy nadzieję, że niedługo będziemy mogli zaangażować właśnie Was w te odcinki. Mam nadzieję, że wszystko wypali i tak właśnie będzie.
A dzisiaj pierwszą osobą będzie Maja, także zapraszamy Was do odcinka.
Ja generalnie od zawsze lubiłam eksperymentować z moim wyglądem, lubiłam zmiany i tak dalej. Oczywiście są rzeczy, które są takie stałe, które lubię, ale nie boję się tych zmian. Zresztą jak widać po moich włosach, to była bardzo radykalna zmiana, taka naprawdę ogromna wręcz. Byłam przyzwyczajona do długich włosów, które są blond, od 2 lat jakby zawsze farbowałam na blond i tak dalej, ale faktycznie gdzieś tam lubiłam sobie różne rzeczy pozmieniać i w swoim stylu, i w swoim wyglądzie, więc to jest coś, co lubię, ale nie zawsze jakby mam na to czas.
Dobra, Maja zazwyczaj robi dosyć klasyczne paznokcie, chociaż też wiem, że lubi zaszaleć, więc ja tutaj bym totalnie zaszalała przy dzisiejszej metamorfozie i poleciałabym w jakiś taki kobalt i tutaj obie od razu zerknęłyśmy na ten półprzezroczysty.
Mhm. Ja jestem za tym, zdecydowanie. Ja myślę, że Hania tutaj inspirowała się swoim dzisiejszym lookiem.
Nie, nie wiem, o co w ogóle chodzi.
<laughs>
No i do tego bym dodała kolorowe diamenciki.
Tak. I myślimy tutaj dokładniej nad kontrastowymi diamencikami w kolorze takim neonowym, żółtym oraz w różowym, więc na pewno to fajnie będzie wyglądać.
Tak. Tak jest.
Też dzisiaj mamy panią, która nie robi zbytnio wzorków, więc chcemy zaszaleć z takimi diamencikami.
Tak. Z diamencikami.
Ja zazwyczaj noszę paznokcie w jednym kolorze, po prostu jakby jakiś kolor, ewentualnie French, czyli takie bardziej klasyczne. Wydaje mi się też, że zawsze bałam się zrobić jakieś nie wiadomo co, takie bardziej szalone, że nie będą mi pasować po prostu do wszystkiego. Natomiast czasem lubię sobie wyjść z tej strefy komfortu i zrobić jakieś bardziej szalone, ale faktycznie w ostatnim czasie robiłam raczej takie basicowe.
Zrobimy taki półprzezroczysty kolorek i do tego diamenciki.
Mega ciekawe i to jest super. Dawno nie miałam aż takich długich. Jakby teraz miałam akurat duży odrost, jak widzisz, i zawsze sobie skracałam o ten odrost, albo jeszcze nawet
Aha. No to nie, nie skracamy.
A ja bym zostawiła właśnie.
więcej. A właśnie tak stwierdziłam, że chyba to jest ten moment, w którym sobie zrobię takie długie, długie pazy.
Zostawiamy. Jednak długie paznokcie to jest coś. I z Wiką już kombinujemy, co tu za diamenciki wybrać Mai i stwierdziliśmy, że robimy dużo różnych kompozycji, po prostu Maja będzie miała barok na paznokciach.
Mhm.
Na przykład zrobimy taki krzyżyk różowy, takie zestawienie niebieskiego i żółtego. Jeszcze zrobimy te żółte.
Chcemy użyć właśnie te duże i tutaj są takie serduszka fajne.
Tak. One nie są płaskie, są takie wystające, więc na pewno nie będą najwygodniejsze paznokcie Mai, ale trudno, dla piękna trzeba cierpieć.
Ja jestem totalnie za.
To się cieszę w takim razie. Majunia, pokazuj, co tam zrobiłyście. Jezu!
Piękne.
Ej, no totalnie niewygodne, ale są przepiękne.
Podoba mi się to, co zostało zrobione dzisiaj z moimi paznokciami. Myślę, że to nie jest coś, na co będę chciała sobie pozwalać co miesiąc, po prostu zmieniając paznokcie, bo jednak te basiki też gdzieś tam są w moim guście, ale na pewno jest to coś bardziej odważnego i to też Bardzo mi się podoba.
Nie no, wspaniałe są. Czy ty byś sama się zdecydowała na takie pazy?
Wiesz co? Myślę, że tak, chociaż ten krzyżyk nie do końca jest w moim stylu, ale jakby same kryształki są super.
Tak?
Ale jest to na pewno coś, czego u mnie na pewno jeszcze nie było.
Coś odważniejszego, ale to mnie bardzo cieszy.
No.
Lecimy na kolejną odważną bardzo rzecz. Jesteśmy na miejscu. No.
Czuję, że to będą te igły, o których mówiłeś. <laughs>
Majunia, masz wybór. Septum, płatek albo po prostu zmiana kolczyków na coś ciekawego.
Boję się igieł, <laughs> ale jakby do takiego stopnia, że jestem w stanie wytrzymać, ale boję się igieł.
Hania jest fanką Septuma, ja jestem fanką z
Tak.
Nostrila.
boku.
Tak.
No moim zdaniem nostril super u ciebie.
Mega ciekawe to jest. <laughs> Muszę sobie to zwizualizować, jak będę wyglądała. Muszę sobie postać przed lustrem z 5 minut.
Dobra.
Czasami lubię bardzo zaszaleć i lubię to, że właśnie mimo tego, że gdzieś tam są te jakieś ramy, to lubię sobie czasem poza nie wyjść i myślę, że to jest właśnie takie fajne. Na przykład ten odcinek właśnie bardzo, bardzo jestem zadowolona, że biorę w nim udział, bo wydaje mi się, że fajnie będzie coś w sobie zmienić.
Czas na decision. Ej, dawaj robimy wszystkie.
Mika, what the fuck? Nie.
Ej, naszą i ogólnie teraz nagle takie, ej, czemu nie zrobimy wszystkie?
Dawaj, zrobimy Ja to bym sobie w ogóle, ja chyba sobie zrobię po prostu wszystko. Co? Ja, tutaj to ja poproszę wszystko. Wszystko. Ja proszę wszystko. A jeżeli chodzi o płatek, w sensie o ucho, to co? W sensie, że po prostu drugi kolczyk, czy...
Ale kochana, ucho to jest stypa, ty nawet o nim nie
To, ale nie...
Stypa.
myśl.
Kochana. Ale jeżeli chodzi o ucho, to co myślałyście? Czy nie myślałyście tylko, że po prostu...
Najszybciej helix, myślę, żeby ci bardzo ładnie pasował.
W sensie...
Ale nostril będzie piękny u ciebie, stara.
No, nostril.
Będzie przepiękny.
Mamo, nie bądź na mnie zła.
Według mnie...
Na pewno nie chciałabym robić jakichś rzeczy, których nie można odwrócić. Jakby gdzieś tam dosyć długo zastanawiałam się na przykład nad każdym moim tatuażem. Nie chcę też mieć ich jakoś na przykład bardzo dużo, bo wiem, że po prostu za jakiś czas mogę mieć trochę inny pomysł na swój wizerunek.
Tak jak mówiłaś, nie lubisz zmian nieodwracalnych. Kolczyki to najłatwiej odwracalne zmiany. Wyjmujesz?
To prawda, ale właśnie w tumie jest fajne to, że jak wyjmiesz, to nie widać dziurki, a w nostrilu widać tą dziurkę.
Nie ma. Patrz. No.
Popatrz, jaka ta kuleczka jest malutka.
I mega malutka.
Tycia.
Ona nic nie zrobi, żadnej różnicy, a potem będziesz mogła nosić kółeczko.
Jeśli chodzi o jakieś zmiany takie typu operacje plastyczne i tak dalej, to u mnie jedynie gdzieś tam w głowie mam, że może kiedyś sobie coś zrobię z ustami. Nie chciałabym jakoś bardzo ich zmieniać, ale troszeczkę mogłabym je sobie bardziej podkreślić.
Maja ma niedługo event po prostu, na którym będzie musiała nurkować.
No we wrześniu mam, czyli za miesiąc.
No, nie można nurkować ze świeżymi kolczykami. Mamy chyba kompromis.
Tak, kompromis. Kompromis jest taki, że robimy ucho. Nie robimy nosa w ogóle, bo
Tak, robimy drugą dziurkę i heliksa. Że jednak jest lato, tutaj twarz się poci, uszy jednak są takie, że
bezpieczniejsze trochę. Twarz się częściej ingeruje właśnie makijażem, kremami, katar jak jest i tak dalej, to
drapiesz se. Na pewno chcesz dwa? Chcesz dwa? Że i tak, i helix? I drugie, i helix.
chętnie. Mhm.
Dobra.
Nostrila chcę sobie kiedyś zrobić, ale to prędzej w zimie, wiesz?
Ale wspaniale.
Ja myślę od tego, Gniotka i Hanie.
Tak.
<laughs>
I 3, 4. Tyle.
Żyjesz? No ledwo.
Ej, ale masz super helixa!
Super, no.
Oj, nie mogę wstać przez chwilę, bo może mi się trochę zakręcić w głowie.
W
To normalne?
Słabo Tak.
porządku. Tak, tak. Chcesz drugi?
Tak.
Bolał.
No bo czasami boli.
No dobra, może być.
Czyli robimy. <laughs> Lecimy. Maja po prostu uwielbia podejmować szybkie i spontaniczne decyzje.
Główeczkę tutaj? Dobra, no.
Możesz zemdlać. Po wszystkim.
I już koniec.
Strasznie mi się ręka spociła, przepraszam cię, Hani.
I masz teraz dwie nowe, zarąbiste dziurki. Szczerze mówiąc, byłam pewna, że zemdleję.
Był przebijany ten pierwszy, to miałam takie... O, i już tak troszeczkę miałam właśnie takie w głowie, że mogę zaraz ten. Ale to jakby u mnie jest normalne. Ja na przykład pobieraniu krwi też tak mam.
Ale ogólnie bardzo ładnie i masz bardzo ładne ucho pod to.
Ale jestem z ciebie dumna, Majunia. Zrobiłaś to! Ej, z tym teraz kolczykiem długim.
Super to było.
Wow, ale zarąbiście to wygląda.
Super wygląda, no.
Ej, właśnie, czy my pozwalamy Mai się teraz oglądać? Myślę, że powinna się
Nie.
Co?
zobaczyć.
Już to...
Nie mogę zobaczyć?
Powinnaś się zobaczyć tak.
Nie, już na sam koniec.
Na sam koniec zobaczysz siebie, jak wyglądasz.
Tak.
Naprawdę.
Nie możesz się obejrzeć do końca.
Unikamy.
Tak samo włosy. Włosów też nie zobaczysz do momentu, kiedy już będzie efekt końcowy.
Dokładnie. Od teraz, Maja, nie widzisz się cały czas, zobaczysz się dopiero na końcu odcinka.
Ale hitowo.
<laughs> Wspaniale.
To co? Lecimy w
Brawo.
Więc spróbuj się nie przyglądać.
następną rzecz. Bardzo chciałabym zobaczyć i zareagować już teraz, ale wiem, że nie mogę.
Powiem tak, na paluszkę obiecuję Ci, że wygląda to mega zarobiście.
Pięknie wygląda.
Ja w swoich włosach czuję się aktualnie bardzo dobrze. Wydaje mi się, że mam takie dni, gdzie sobie myślę, kurde, fajnie by było mieć te długie włosy, bo jest po prostu więcej możliwości z nimi, można je związać, można je jakoś ułożyć, można pokręcić, wyprostować i tak dalej. I tego mi właśnie brakuje, że tutaj mam cały czas jakby to samo na głowie. Natomiast wydaje mi się, że dodało mi to trochę pewności siebie, ale na pewno nie będę chciała ich takich zostawiać na długo.
Dobra, co robimy?
Zastanawiamy się nadal tak naprawdę. Hania jest troszeczkę innego zdania niż ja. Hania zaproponowała gwiazdki. Ja uważam, że one nie pasują do
Gwiazdki są
Nie, też.
charakteru Mai i że to nie pasuje do niej, do Hani by pasowały gwiazdki.
Też tak uważam.
Aha.
Do Mai nie pasują. Ja myślę, że jesteśmy zgodne i że to będzie ten efekt. Oczywiście Maja nie zobaczy się do końca tego odcinka, co jest jeszcze lepsze.
To, o czym myślałam od początku, gdy goliłam sobie głowę, to to, że na pewno bym chciała zrobić z nimi coś szalonego, bo jednak wiadomo, jak ma się długie włosy i się je farbuje, to jest już takie dosyć mocne przedsięwzięcie, a na takich krótkich włosach faktycznie pofarbowanie nie jest jakieś mocno inwazyjne, bo no to jest dosłownie kilka milimetrów w włosach.
Chciałabyś zaszaleć.
Chciałabym zaszaleć, no.
Patrzę w lustro, ale jest zakryte. Możecie widzowie zobaczyć, jak profesjonalnie zakryliśmy lustro, żeby Maja się przez całą wizytę nie widziała. Jak myślisz, co będzie robione?
No, domyślam się, że będzie coś szalonego.
Znając was, na pewno będzie to coś pięknego, ale zastanawiam się właśnie, czy pójdziecie w moje sugestie, czy nie, bo jedyne, czego się boję, to żeby nie było tutaj tęczy i miliona kolorów, bo to będzie coś, co będzie mi ciężko przeżyć.
Pięknego.
A jakbyś miała strzelić jedną rzecz, którą mogłabyś mieć na głowie?
Myślę, że będzie to jakiś kolor i na tym czarne wzorki. Nie wiem jakie, może to będą gwiazdki, może jakieś linie, może coś innego, ale wydaje mi się, że będzie, tak przeczuwam, że będzie to jakiś kolor i będą jakieś czarne wzorki.
Dobra. I z tym byś była okej, tak?
No myślę, że tak, oczywiście w zależności od tego, jaki by to był kolor, ale wydaje mi się, że macie dobry gust.
Dobra, no to lecimy.
W czasie, gdy Maja była u fryzjera, ja z Wiką pojechałyśmy na zakupy szykować jej stylówki. Wiczka, czas zrobić jakieś zarąbiste stylówki dla Mai.
Dokładnie tak. W ogóle pierwsze co, jak zobaczyłam dzisiaj ciebie, to pomyślałam, musimy kupić tą koszulę dla Mai, jakby to...
A Maja od razu powiedziała, wow, jaka koszula, mega jej się ona spodobała.
Tak. Totalnie musimy kupić tą koszulę, ponieważ i włosy będą w podobnych kolorach, ale też ma niebieskie paznokcie i myślimy właśnie, żeby w takim klimacie zrobić pierwszą stylówkę, ale będzie też druga stylówka i tutaj połączymy nasze siły, żeby stworzyć coś fajnego.
Tak jest. Tak jest.
Mój styl ubioru. Właśnie to jest dosyć ciężkie, bo wydaje mi się, że to bardzo zależy od etapu w moim życiu. Jakby ten styl mi się zmienia. Chociaż ostatnio, szczerze mówiąc, trochę zaniedbałam swój styl, jeżeli tak mogę powiedzieć, bo trochę mniej się przykładam do tego ubierania się ze względu na to, że trochę nie mam czasu o tym myśleć.
Ej, ta sukienka!
Jest wspaniała. A Maja ma przepiękną w ogóle figurę.
Ja myślę, że...
Ta sukienka jest wspaniała.
I ona lubi takie sukienki, nosi na imprezach sukienki.
Chciałabym właśnie trochę bardziej się przyłożyć i poszaleć coś ze stylizacjami, bo faktycznie kiedyś, kilka lat temu bardzo, bardzo jakby improwizowałam z różnymi rzeczami i miałam faktycznie wszystko, nic i po prostu pomieszane style codziennie, coś innego, no nie?
Ja bym z tego zrobiła dwie oddzielne stylówki, szczerze mówiąc.
No to nie. Najważniejsze, że mamy dwie rzeczy, wokół których bazujemy nasze stylówki.
Właśnie ją tak wypatrzyłam, że się mieni.
Super ta torebka.
I patrz, że ekstra wygląda.
Albo do pierwszej, albo do drugiej stylówy naprawdę super.
Patrz, właśnie coś takiego.
Jest to, co chciałaś.
Tak, coś takiego chciałam, żeby rzemyk tutaj obwiązywać sobie i żeby to serduszko było tak mniej więcej tutaj bardzo wysoko. To myślę, że wygląda super, tak lata 2000, teraz jest to takie modne. Tutaj patrz, że na biodra jest na przykład do sukienki. To bierzemy w takim razie. I teraz jeszcze jakieś dodatki do sukienki.
Ja jestem na pewno za czymś takim, popatrz, pełno takich na tych pierścionków, a to będzie super wyglądać.
Pierścionki.
Do sukienki mamy już rzemek.
To jest, rzemyk jest do koszuli.
A, dobrze, tak.
Babo, ale wtedy by mi nie pasowało.
Tylko czy to wtedy nie pasowało?
Wtedy by mi nie pasowało.
No, ja jestem bardziej za tym.
A ja bardziej za tym. Co teraz?
Papier, kamień, nożyce. Tak rozwiązujemy problemy. 3, 4.
Kurde! Nie, sorry Maja, nie będziesz miała pięknej różyczki.
<laughs> Myślę, że Maja podziękuje. Takie główne rzeczy mamy, teraz idziemy do innych sklepów, żeby dopełniać nasze stylówki.
Takie buty chcesz?
Chciałaś kwiatek? Pasuje idealnie do twojego kwiatka. Coś jeszcze? <laughs> To jest po prostu to. To jest vibe. Co sądzisz, Fifi? Będzie pasować do tych wzorków na głowie. Dużo koloru.
Koloru.
To jest kolorowe bardzo.
Paskudne to jest. My sobie kompletujemy stylówki dalej, ale widzimy się już z tak naprawdę gotowymi i wracamy do Mai. Dobra, zobaczmy Maję.
Suszenie! Ej, to już chyba koniec!
Ej, to jest już gotowe.
Jaka słodka! Ale piękne!
Ej, no.
Ale wspaniale wyglądasz!
Ładnie, bardzo ładnie. No.
Ale się jaram, Jezu, wygląda to tak dobrze!
To jest super.
Maja, nie mogę się doczekać, aż się zobaczysz.
Tak.
I tak naprawdę jesteśmy już coraz bliżej tego, teraz lecimy tak naprawdę ostatnią aktywność.
Nie mogę się doczekać, aż zobaczę.
Let's go! Kochani, jesteśmy już na kolejnej aktywności, czyli na makijażu. I Maja, mam nadzieję, że Ci się podoba jak na razie. Dobrze masowane jest. No, Oliwka tutaj robi naprawdę super robotę.
Jestem mega ciekawa reakcji przede wszystkim Mai, ale też zobaczycie inne reakcje pod koniec tego odcinka, także koniecznie oglądajcie do końca, a my widzimy się już jak będzie makijaż skończony.
Teraz właściwie.
Najbardziej w sobie lubię to, że nie boję się eksperymentować po prostu. Gdzieś tam umiem powiedzieć, jaki jest mój styl na przykład ubierania się, bo czasami lubię ubrać się totalnie basicowo, tak jak na przykład dzisiaj, a czasami lubię bardzo zaszaleć.
Majunia, wyglądasz przepięknie.
Chciałabym wierzyć, jeszcze nie wiem.
I know, uwierzysz, ale teraz czas na wybór ubrań dla Ciebie. Mamy tutaj, jak widzisz, przewodni kolor.
Uuu. Mój Boże, widzę buty, przepraszam, widzę buty. Czy to są buty?
Są wspaniałe, co?
Oczywiście, że to są buty dla Ciebie. Wszystko tutaj jest dla Ciebie i masz tak naprawdę do wyboru na teraz dwie stylówki. Jedną z tych stylówek jest koszula, spódniczka mini z paskiem, do tego torebka i do tego też te buty
I do tego też te buty.
Oh my god.
lub taka bardziej wersja elegancka, czyli sukienka tutaj z takim kwiatuszkiem na szyję oraz z taką kurtką.
Która Ci się po prostu bardziej podoba, którą chciałabyś teraz się ubrać i zobaczyć też siebie pierwszy raz w ogóle, ale obie stylówki zostają u Ciebie.
Obie zostają u mnie?
Co?
Tak. Także dzisiaj naprawdę jest
<laughs>
No way.
fajny dzień dla Ciebie i mamy nadzieję, że Ci się spodoba Twój finałowy look.
Ale fajnie!
Kochana, wybieraj, która stylówka Ci się bardziej podoba i w której chcesz siebie zobaczyć.
Okej. Obie te stylówy mi się podobają.
Czyli co, sukienka?
Chyba sukienka. Wydaje mi się, że sukienka.
No to super. Dobrze, no to w takim razie tutaj mamy dla Ciebie torebkę, okulary.
Jezu, a ja się też strasznie cieszę, to jest taki super odcinek, nie mogłam się doczekać go w ogóle, bo to jest taki odcinek typu przyjemniacki, taki, że po prostu chcesz.
Tak.
Fajne są dla mnie zmiany, które są, wiesz, odwracalne.
Okej, Maja. 3, 4.
3, 4.
O Boże, to ja jestem?
Ale dobrze to wygląda, co?
I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I wanna turn around, dance, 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 dance. I wanna turn around now.
I just wanna have fun, turn around, turn around now. I just wanna now and turn around now, turn around now. I just wanna turn around, dance, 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 dance. I just wanna.
Ej, w ogóle paznokcie zapowiedziały cały dzisiejszy dzień.
Tak.
Tak, ja w ogóle
A to był zwykły przypadek, ale te paznokcie nam dały po prostu motyw
Przypadek.
Hit!
przewodni.
Ej, wspaniałe są te włosy. O mój Boże, ale chica!
I love it.
Ja tak wyglądam?
Chica.
Ja umiem tak wyglądać?
No. That's you.
Ale mnie zrobiłyście!
Ej, w ogóle te siwe włosy genialnie wyglądają. Wiadomo, kwiatki kwiatkami, ale po prostu białe włosy na takiej łysince to jest koniec.
Super. Ej, jestem zakochana w sobie. Ej, ale ta kiecka mi podkreśla talię.
Tak ma być. No. Wszystko co wygląda. Ocenka od 1 do 10. Poza skalę. <laughs>
Jakby do włosów się będę musiała przyzwyczaić. Styluwa po prostu tak to dopełnia wszystko, idealnie to podkreśla.
Tak. Jak kolczyki, bo się nie mogłaś doczekać, żeby zobaczyć.
Jestem w szoku. Ale nie no, kolczyki super, wiadomo, jak je wymienię na jakieś bardziej widoczne, to będzie w ogóle sztos, ale fajnie.
Ale już pasuje, już pasuje.
Nie, ja już widzę, że to wygląda kozacko. Przepraszam, ale ja wyglądam jak milion dolarów.
Milion dolarów.
No.
Jezu, nie mogę się doczekać w takim razie jeszcze reakcji naszych przyjaciół.
Ja też.
Będzie parę osób, więc ich reakcja.
O, mama leo, la la la!
Ej.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde.
La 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 la.
Piękne!
Aha, nie no kurde, grubo jest.
Bardzo ładne, ja też nie wiem, czy zauważyliście też, jaki makijaż ma też zarąbisty.
Ja na przykład widzę, że bardzo się klatka piersiowa tutaj świeci, jest mega duża ilość brokatu.
Tak, jak się dekolt świeci.
No brokat na klatce, co na klatce?
Że się świeci, że się
Że się świeci.
To Wiki zasługa ten brokat,
świeci.
No to wiadomo, no to
prawda?
Oczywiście, że tak.
wiadomo. Wiadomo, wiadomo.
No, przyciąga wzrok.
Wiedziałem.
No.
Ej, cholera.
Ale co, szczera opinia, szczera
Przepięknie.
Nie no, wyglądasz mega dobrze, ogólnie.
Bardzo ładnie, 10 na 10.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze wyglądasz.
Jakby gdybyś szła ulicą, to bym się bardzo obejrzała.
Nie no, ty wyglądasz w ogóle przede wszystkim jak nie, jakby nie z tego kraju nawet.
Ja też. Tak, właśnie chciałem powiedzieć, że wygląda jak jakaś influencerka z jakiejś
Tak, tak. Z Afryki, ale taka
Tak, tak.
Ameryczki, ale...
wciul popularna, albo
Tak.
No, no.
Tak.
piosenkarka.
I bardzo bogata.
Tak.
Tak.
Bardzo bogata.
<laughs> Bardzo.
Bardzo.
Przepięknie to wygląda.
Ej, ja się czuję jak inna osoba.
Ile na 10 według Was metamorfoza?
Jakby dycha.
Dycha!
10 na
To jest
Jakby
10.
10.
10 absolutne.
To jest ciężko zrobić coś grubszego.
Brawo dziewczyny, jakby...
Nie, no naprawdę.
Totalnie dobra robota.
Dziękujemy Wam pięknie. Maja, mamy nadzieję, że